Grzegorz Buczkowski, prezes Towarzystwa Ubezpieczeń Wzajemnych SKOK, uhonorowany medalem Konfederacji Przyjaciół Jasnej Góry. Odznaczenie zostało wręczone przez przeora jasnogórskiego klasztoru ojca Bogdana Waliczka w czasie uroczystej pielgrzymki Ludzi Pracy. Kasa w ostatnich latach mocno zaangażowała się w pomoc dla Jasnej Góry. Podkreślał to w swoim przemówieniu ojciec Bogdan Waliczek, mówiąc, że dzięki mecenatowi Skoków Jasna Góra nabiera blasku. Kasy ufundowały między innymi bursztynową suknię zawierzenia na obraz Matki Bożej Jasnogórskiej, kopułę tabernakulum w kaplicy Matki Bożej oraz wyposażenie ołtarza polowego na szczycie jasnogórskim w trakcie pielgrzymki apostolskiej Ojca Świętego. W uznaniu tych zasług wcześniej medalami Konfederacji Przyjaciół Jasnej Góry odznaczeni zostali także prezes Krajowej Spółdzielczej Kasy Oszczędnościowej Grzegorz Bierecki i przewodniczący Rady Nadzorczej SKOK profesor Adam Jedliński. Skoki włączyły się także w produkcję filmu o księdzu Jerzym Popiełuszce. Zdjęcia do filmu rozpoczęły się w sierpniu dwa tysiące siódmego roku. Premierę zaplanowano na jesień przyszłego roku. Zdjęcia kręcone były między innymi podczas tegorocznej pielgrzymki Ludzi Pracy na Jasną Górę. Dokładnie w dwudziestą piątą rocznicę pierwszej pielgrzymki, którą prowadził ksiądz Jerzy Popiełuszko. Pamięć o księdzu Popiełuszce wciąż jest żywa i starannie pielęgnowana. W czasie homilii wygłoszonej na mszy świętej biskup Stanisław Cichy mówił, że poprzez pracę człowiek uczestniczy w dziele stworzenia i że takiej postawy zawsze robotników uczył ksiądz Jerzy Popiełuszko. W dwudziestej piątej jubileuszowej pielgrzymce Ludzi Pracy na Jasną Górę wzięło udział ponad czterdzieści tysięcy pielgrzymów z całej Polski.